Łopierunie, jest tu kto w tym domu? No chyba nie ma nikogo. No plecak Oliwii tu leży. No w kulki leci ta czy co? Halo, babka przyszła. O, jest moja Oliwia. No wie ta co, ja już myślałam, że tu pusto w tym domu jest. Wszystko dobrze? A co ty masz taką poważną minę?
Dopiero co ze szkoły wróciłam.
No ja też dopiero co ze szkoły wróciłam. Widzisz, że plecak mam.
To nie jest plecak.
Ale ja noszę w tej torbie książki, no i ja pomocy potrzebuję od ciebie, dziecko. Zobacz.
Jakiej?
Zobacz, ile ja mam materiału do nadrobienia. No przecież ja sama se z tym nie dam rady.
Ja mam jedną książkę do nadrobienia.
Bo ty chodzisz do pierwszej A, tak?
Tak.
A ja chodzę do pierwszej B i nic z tego nie rozumiem. Musisz mi tu pomóc.
No.
Tylko proszę cię, nie odmawiaj mi pomocy, bo nie zdam. Nie zdam do kolejnej klasy. A muszę się przyznać, wiesz do czego?
Czego?
No bo to trochę moja wina, bo opuszczałam lekcję we wrześniu. Opuszczałam. No bo, no ja się nie wysypiam, no budzik dzwoni, nie?
Patrz, tutaj to jest odpowiedź C.
A? To poczekaj, zaraz, zaraz usiądziemy do stołu, nie?
A tu... Dobra.
Ale to myślisz, że do wieczora damy radę przewertować te wszystkie książki?
Damy.
A bo ty mądra jesteś dziewczyna, nie?
Damy. No przecież mnie uczą.
No i... No a jak ta twoja pani? Miła czy nie miła?
Miła
A moja to taka niemiła, że szok. No mówię ci.
pani od religii jest jeszcze milsza.
A moja to się uwzięła na mnie. O, ja mówię, że nie widzę tam nic w tablicy. Tak patrzę oczami, tak. Dalej nie widzę.
U nas jest... Pan woźny ma tam przyjść, bo u nas niedobrze reflektor działa.
A no widzisz, i musi tam naprawić, nie? A co ty tak cicho mówisz? Przecież ja mam ze słuchem problemy już w tym wieku, dziecko. Trochę głośniej do tej swojej babki mów, bo ja to już stara jestem.
Dobra.
Znaczy nie stara, może jeszcze nie, mam dopiero 95 lat, nie? To niedużo. No to wiesz, musisz mnie uratować, dziecko ty moje.
Dobra.
Ale to poczekaj, poczekaj. Zanim ta nauka, to ja muszę odpocząć, bo ja dopiero z tej szkoły przyszłam i mi mózg paruje. Masz coś do jedzenia?
Tak.
O, śniadaniówka jest!
Tylko mam...
O, jaka ładna!
Tylko...
Co ty w śniadaniówce trzymasz?
No bo dzisiaj...
Magnes trzymasz?
Co ty to? Przecież... A może to jest do jedzenia?
Nie.
Nie, bo mi szczęka tu się połamie.
Dzisiaj
I kota?
mieliśmy przynieść do szkoły
Nie wiem, powieszę ci do innych.
pamiątki z wakacji.
A no widzisz, dziecko, no. Ale to śniadania nie masz?
Mam, tylko zjadłam.
O, i nic nie zostawiłaś tej swojej babce. O, no a też masz jakieś książki?
No bo nie wiedziałam.
O, też masz. I co, masz coś do zrobienia w tych książkach, czy nic nie masz?
Mam tylko jedną.
Bo ja pożyczę od ciebie ten piórnik, nie? Ty mi musisz jaki kupić piórnik, musisz mi wybrać, dziecko, ten piórnik jaki, dobra?
Dobra, dobra.
No, o, ale picie to masz.
Już ci tu odrabiam lekcję.
O. Ja to myślę, że wiesz co, ja to głodna jestem. To ty tam...
Pani będzie z ciebie dumna.
No będzie z ciebie dumna, pani, ale ci nic nie powiemy, że ty mi robiłaś to wszystko. Bo jak mnie plecy bolą. Kochana, jak ty wstajesz tak rano wcześnie? No mi to dzwoni budzik i idę dalej spać.
Mama mnie... A mój budzik to jest moja mama.
A to ja już mamę nie mam. A to ja może się do was tak wprowadzę, dziecko.
Dobra.
I ty mnie będziesz budziła i razem będziemy za rękę do szkoły chodzić. No, to by dobre było.
Ej, wyjmij tam z pilnika gumkę.
Już się robi, już ci wyjmuję. Ale ładny masz ten piórnik. Ej, ale ty masz taką puchenową gumkę.
Dostałam.
Od koleżanki?
Tak.
Bo to masz fajne koleżanki.
Która przychodzi do mojej klasy, bo...
To ja może sobie i taki piórnik kupię, może taki sam? Tylko że ja kotów nie lubię. Nie, ja mam na koty alergię. Dobra, dziecko, ty tam widzom powiedz, że tam o tych łapkach w górę, bo widzę, że tu kamera jest. To co, znowu będę w tych internetach?
No.
A niektórzy to mnie lubią, a niektórzy mnie nie lubią. Wy co nie przepadacie za Helenitą, to wyłączaj to.
Zostawiajcie łapeczki w górę, żeby były takie odcinki z babcią Helenitą. Gdzie
A zobacz, co ja znalazłam dobrego.
pani poszła do kuchni, subskrybujcie.
O, jakie pyszności! Nie! Weźmy to na razie na bok zostawmy, mi to się nie chce uczyć. Co ja se z tą szkołą ubzdurałam? Ja to myślałam, że wiesz, zobaczą taką babkę starszą, nie? To powiedzą, że ona uczyć się nie musi, tylko będzie przechodziła z klasy do klasy, ale nie. A, ale wiesz co? Chciałam Irenkę zapisać, żeby Irenka ze mną chodziła. Nie? To Irenka nie chce. No i co? I teraz siedzę z takim chłopcem w takiej małej ławce.
I ja siedzę z Milenką taką.
A to nie, to ja siedzę z jakimś Mikołajem, no.
Pozdrawiam. A to ja siedzę z Milenką, pozdrawiam, jak nas oglądasz.
Nie musi być w zeszycie pisać, bo ja z tablicy nic nie widzę. Ale masz dobre maliny, patrz, no nie przyniosłam ci nic dzisiaj, no bo tak się zmartwiłam, jak mi powiedzieli, że nie zdam. No ale musimy to pomóc. Pyszne są. Delicious.
Delicious, to co? Mama dżemka?
Zrobiłam ci pierwsze 5 zadań.
No pokaż, dziecko, coś ty tu <gasps> Ty już mi uzupełniłaś nawet tutaj ten zegar. A skąd ty wiesz takie rzeczy? A ty ładnie piszesz tak równo.
Tylko nie wiem, którą godzinę wskazuje ten zegar.
Tu się coś nie zgadza, bo na twoim zegarze jest inna godzina i tu jest inna.
Nie, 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 nie.
Może trzeba go przestawić.
Bo na... Nie, tutaj jest inna, tutaj jest inna, tylko dlatego, że...
Widzisz, kiedy my to zrobimy, no. No ja nie wiem. O, ja nawet już patrzeć na to nie mogę. Serio. No i idziemy tam. Chodź, pójdziemy tam, tam jest duży stół i będziesz mi mówiła, co się z tym robi.
Ja ci zaraz pokażę, co ja jeszcze zrobię.
I widzicie to moją Oliwię, no moja wnusia kochana, no. To ja ci będę musiała co sprawić nowego za to, że mi tak tutaj działasz w tej matematyce.
Bal rozpoczął się o godzinie 4 po południu i trwał 2 godziny. Zaznacz na zegarach godziny rozpoczęcia i zakończenia balu.
Ale... Dobra, ja mam problem z tym zadaniem. No jak bal może trwać tylko 2 godziny? Ja to się bawiłam zawsze do rana, nie? Jak 2 godziny bal? Nie wiem, coś im się pomieszało. Na pewno w tym zadaniu to źle napisali. Niemożliwe, żeby bal trwał 2 godziny. Ja to nie lubię matematyki, a ty lubisz, dziecko?
Lubię. Zawsze mi dobrze idzie.
O nie, ja to nie lubię matematyki. Najgorzej. O matko, ja wiem, co mi moja pani kazała. Nauczyć się tabliczki mnożenia do 30. Do 30. Przecież ja to przez 5 lat będę się tego uczyć. Masz jakiś sposób na tą tabliczkę mnożenia?
Tak. Ale to później.
Ja to wiesz, jak się uczyłam? 3 razy 4, 34.
Nie.
A ile to 3 razy 4 jest, dziecko?
Poczekaj.
No pomyśl.
Poczekaj.
Ja to i tak nie wiem, nie? No nie wiem, ile to jest. No 3 razy 4, no.
Powiem ci na ucho.
A czemu na ucho? Nie 12? Nie wiem, może i 12, nie? A jak myślisz, ile to jest 1 razy 0? No chyba 3.
1.
Nie, 3. Ej, czekaj, twojego ojca zawołam. Ty zięciu, ty no.
Poczekaj.
Hono tutaj trochę.
Poczekaj.
What?
1.
Ty nam powiedz, bo ty mądry
Plus
Ja mądry.
jesteś człowiek.
Mhm.
2 równa.
Ile to 3 razy 4, no?
34?
O, to się dobrze nauczyłam.
Nie.
<laughs>
A ile?
Źle.
Nie, źle.
12.
12.
12. To jak ja się uczyłam tej matematyki?
A ja ci pokażę.
A 2 razy 3 to 23.
Nie.
Nie.
Też nie?
To jest całe 6.
Nie, nie, niemożliwe.
No zobacz.
To ja całą noc na tym spędziłam i źle się uczyłam?
Ej, zobacz. To tak powinno wyglądać.
Aha. No nie wiem, ja to nie pojmę tej matmy. Po co komu matematyka? No przydała wam się kiedyś matma?
Tak.
Ja to wieta, co lubię najbardziej.
Pączki.
Pączki najbardziej. O, a ma ta pączki?
Babcia, to inaczej się
Ma ta pączki?
Mamy jednego.
zapytam.
O, pytaj.
Ile to jest 2 razy 30 zł?
A to mało jest.
Ile jest?
Bo 2 razy 30 to prawie nic nie jest. To za to się kupić nic nie da, nie?
No da się, ale ile to jest?
O, jak ja bym tyle miała 30 zł, to ja bym se nową farbę do włosów kupiła, wiesz. Ale no już nie mam, no. No nie mam, no bo wydałam, no tam na inne głupoty. Nawet nie pytaj na co.
Na pucheny.
No dzisiaj nie mam puchena, no. Te książki, no. Smutny los mi tu został. Ale to chodź, ej zięciu, no to chodź ze mną odrób te lekcje, no. Weź no tu Oliwię trochę zastąp.
Oliwia ci pomoże.
No Oliwia, Oliwia, aż mi szkoda tego dziecka jest. Ty byś to szybko zrobił, a ja na przykład w tym czasie bym ci tam, mogłabym ci prasowanie zrobić na przykład. O, możemy się zamienić, to jest dobra umowa, nie?
No.
No, a masz tam co do prasowania?
Nie mam.
O, ale to śmierdzi te. Te słoneczniki, widzicie je? A skąd wy mata te słoneczniki takie? O, ja to nie lubię kwiatków takich ciętych. Doniczkowe to lubię. Dobra, dziecko, chodź zrobimy coś szalonego. Może skok ze spadochronu.
Nie.
Skok na bungee.
Nie.
Nudy to są, nie?
Babciu, już skończyłam tą książkę.
Jak?
No tak, 4 godziny spałaś. A ja 4 godziny.
Ile spałam? 4 godziny, przecież ja w nocy spać nie będę. No dziecko ty moje, a co ty teraz tu wzięłaś za przedmiot? No, to jaki polski chyba będzie. Czekaj.
Co?
Gdy nadejdą chłody i mróz, ja to muszę bliżej patrzeć.
Ptaki lecą do niego, gdy nadejdą chłody i mróz. Babciu, babciu, nie śpij, nie śpij.
Przecie to nudne jest. O, konia tu widzę, tu koniec jakiś.
Co?
Idę co zjeść.
Dobra.
Idę co zjeść, a ty jakby coś czego nie wiedziała, to może do Irenki zadzwonimy, nie? Czekaj, wezmę no telefon, może Irenka co podpowie. Tylko tam wiesz, ładnie pisz, żeby się nie przyczepiła ta nauczycielka do mnie. Bo mi to się ręce trzęsą. Halo? Halo? Irenka, słyszysz mnie? No, nie, ja to już się nie martwię o tą moją pierwszą klasę, no. Wnusia mi tu wszystko robi, to może i zdam. <coughs> Nie, chora nie jest. <coughs> Coś mnie w gardle drapie. No, to widzimy się później, to se zagramy w szachy. Może być o 20. Zdążysz do 20?
Wyrobisz się, dziecko?
Mhm.
No to dobrze, no. To tam spiesz się tam, bo już z Irenką się umówiłam. No pa! Mua. No. Będzie Irenka dzisiaj u mnie. Chcesz, to możesz też przyjść. A może ja jednak chora będę? Coś jest nie tak. Ja tu coś w gardle czuję. O, żebym tylko nie zwymiotowała na ciebie. Bo ten Mikołaj, z którym siedzę, to dzisiaj go brzuch bolał i wiesz co?
Yep.
Muszę iść do toalety. Niczym się nie przejmuj, dziecko. Niczym się, dziecko, nie przejmuj. O.
Jesteś czerwona na twarzy i masz
Ale już, chyba mnie czym zaraził. Ła, ale mi się niedobrze zrobiło. Ale mi się niedobrze zrobiło. No wie pan, no już w tym wieku, no to wszystkie choroby się mnie łapią, nie? A w tej szkole to te dzieci chore wszystkie na mnie dychają. No, ale w sumie to fajną mam klasę. Fajni koledzy i koleżanki, naprawdę fajni.
Ja się jeszcze prawie nikim nie poznałam, ale
Nie no, już na pewno z kimś się poznałaś, no. No, bo to wiesz, te początki to takie trudne są, ale mnie to każdy od razu polubił, poza moją panią nauczycielką.
jest.
Tak na mnie patrzy, tak mi świdruje tymi oczami swoimi, tak. I do odpowiedzi Helenita, i Helenita, i nikogo innego nie widzi, tylko tą Helenitę.
A jak
No przecież mam jej dosyć, no.
ja jestem teraz tą nauczycielką. Do odpowiedzi Helenita.
Oh, czemu znowu ja? Nie ma kogoś innego tu, o, tu albo tu. No w sumie nie ma.
No jeszcze następny przedmiot. Do odpowiedzi Helenita.
Nie ma mnie. Nieobecna. Ale wiesz co, ja wiem, czemu ona się tak na mnie denerwuje, bo ja przychodzę na ostatnią godzinę lekcyjną. A wiesz czemu? No bo tak długo śpię. Dzwoni budzik, ja go wyłączam, idę dalej spać. No i nie idę do tej szkoły. Idę dopiero na obiad. Jem obiad i zostaje mi ostatnia godzina lekcyjna. O, obiady to ja lubię. O, tak, obiady to ja lubię. A ty, dziecko, jesz obiady?
Nie, bo nie jestem zapisana.
A, no widzisz, a zapisać cię na obiad?
Nie.
Nie lubisz obiadów? Bo ja tu muszę pojeść i wtedy taka wyspana i najedzona mogę iść na ostatnią lekcję, no. No trudno, no tak się wyrabiam, no. I co myślisz, że zdam? Czy nie zdam?
Dasz.
A co to jest to? Księżyc?
Rogal.
Rogal to jest?
Czekaj, to ja pokażę widzom. No jak bąk, cyk, cyk, no. No to krowa i księżyc jest, no.
Nie, to jest zebra.
A ten gościu to wygląda jak twój dziadek, nie? Ale on już nie żyje od 30 lat.
To jest król. Król.
A nie, do króla to mu wiesz, daleko. Do króla to mu daleko. Dobra, nie będę cię dziecko rozpraszać. Idę se poleżeć. Ła tam gdzieś, ła.
Nie, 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 nie.
A czemu nie?
Musisz patrzeć, jak ja to odrabiam, bo nie będziesz nic wiedzieć.
A to ja tego nawet nie rozumiem.
Fo, K, Fo, T, Ro, La, Ro,
Że takie można słowo tworzyć?
Z, G,
A, to takie słowotwórstwo jest jakby.
no,
Czyli na przykład jak jest Helenita, to może być he co? Ale heca. Dobrze, heca, kieca.
H, H, C,
Heca. No, a jak jest Oliwia, to może być oligator.
H.
Wow. Taki groźny. Ja to mam wyobraźnię, co? No. A, mówię wam, ja to w ogóle jestem najlepszym uczniem. Będę najlepszym uczniem. To czy może nie najlepszym, ale takim, wiecie, najbardziej przebojowym, o.
Mnie pani wychwala tak. Oliwia, ciebie nie będę nawet nic prosić.
U. Tak ci mówi twoja pani? Coś ty. A czujesz, jak ja bym była twoją panią profesor i Oliwia? Szóstka, albo Oliwia, proszę do odpowiedzi. Ile to jest 3 razy 4?
12.
12, muszę to sprawdzić. Nie no. 34, to 34 jest.
Nie.
No, tam pisz ten rogal i już no. Już nie będziemy dyskutować o tej matematyce. Się rozmarzyłam, jakby to było, jakbym ja była tą panią profesor. Wiesz co, dziecko?
Co?
Bo ja tak dumam nad czymś teraz. I mój mózg wpadł na genialny pomysł.
No jaki?
Tylko nie wiem, co ty na to. Może ja bym cię jutro porwała na wagary.
I wiesz co? Ja jutro idę do szkoły.
No chodź ze mną, dziecko, no. Jak raz nie pójdziesz, to się nic nie stanie. Ja ci to usprawiedliwienie napiszę.
Pani mi da jedynkę w dzienniku. Uwagę.
Nikt się nie dowie, to będzie nasza tajemnica. Wy też nic nie mówta. No, no zastanów się, zobacz, ile my mogłybyśmy fajnych rzeczy robić. Mogłybyśmy gdzie pojechać. Może na moją działkę. A może byśmy poszły na tego dmuchańca jeszcze raz. No i co ty, robaczku, sądzisz o tym?
Muszę iść do szkoły.
Czyli ty jesteś taką pilną uczennicą.
Tak. Muszę być codziennie, bo inaczej pani powie, że jestem najgorszą uczennicą. Każdy tak
No to chodź, zrobimy inaczej. Powiedz swojej matce, że cię brzuch boli i że nie możesz iść rano. I wtedy ja cię odwiedzę rano i se posiedzimy przy herbatce. Lepszy plan?
gorszy.
Jeszcze gorszy plan. Czyli ty chcesz być taką wzorową uczennicą, czyli nie taką jak ja.
Nie.
To dobra, drugi pomysł. Wiesz jaki? Może zrobimy tak, dziecko, że ja przepiszę się do twojej klasy. I wtedy będę w pierwszej A i wtedy ty będziesz za mnie wszystko robiła.
No dobra.
I jakoś tam zdam. Ła, pierunie, nareszcie, no wnusiu, moja razem damy radę. To ja jutro do sekretariatu zrobię tup, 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 nie? No, a WF macie?
Mhm. No.
A to ja lubię WF, nie? Ja to tak biegam, że tak biegam.
Mamy...
I jestem pierwsza wszędzie, tak, jak taka szczała jestem, no tak.
A ja jestem lepsza, bo teraz mnie pokaż.
A proszę cię bardzo, oczywiście, no pokaż, pokaż, jak ty biegasz.
Ja biegam.
Dziecko ty moje. Ło, to zobacz, zrobimy zawody. Która pierwsza?
Dobra.
7 lat kontra 95. Ło, takie trochę, będziemy razem brać udział w takich olimpiadach. W takich, wiesz, no. A masz kisiel?
I mam.
O, to ja bym chętnie zjadła kisiel. No, to ja już nic nie muszę robić, ale mi tam Oliwia skończy te wszystkie rzeczy. Muszę odpocząć, bo się zmęczyłam samym gadaniem. Ej, ty idź tam do tego ojca swojego i mu powiedz, żeby mi kisiel zrobił.
Tato, zrób nam kisiel.
No, tylko szybko, bo babcia niecierpliwa jest.
Kochani, babcia zasnęła, więc ja się z wami żegnam. Miłego dnia albo miłej nocy, bo nie wiem, o której godzinie to oglądacie. Pamiętajcie o łapeczkach w górę, subskrypcji i dzwoneczku. Pa!
Hej kochani, ja wróciłam z pracy do domu i tutaj się okazało, że Oliwia dzisiaj nagrała odcinek z babcią Helenitą i podobno nawet odrabiała lekcje dla babci, czy coś w tym stylu, czy ja dobrze słyszę? Zaraz zobaczę, co tutaj się działo, bo będę przerabiała odcinek dla Was, właśnie ten, żebyście mieli co jutro oglądać. Teraz Oliwia poszła z babcią na spacer i podobno nawet jest zakończony ten odcinek przez Oliankę. Ja tylko jeszcze pozdrowię Was, naszych kochanych widzów, i myślę, że to będzie 15 osób. I pierwsze pozdrowionka polecam do kogoś, kto napisał z konta Jarek Bill 6642.
I ty jesteś teraz w czwartej klasie i napisałeś nam, że nasz kanał jest na pierwszej pozycji w rankingu kanałów na YouTubie. Wow, jest nam bardzo miło. I że pozdrowionka od nas to jest twoje marzenie. No to teraz właśnie twoje marzenie się spełnia. Buziaki do ciebie lecą. I superowo, że zajmujemy aż pierwsze miejsce wśród wszystkich youtuberów. To jest dla nas mega wyróżnienie. Mamy najlepszych widzów na świecie. Teraz pozdrowionka polecą do Bożeny Gruszeckiej 6970. Buziaki wysyłamy do Mileny Dyrlaga. Pozdrawiamy Alicję Warych. Buziaki lecą do Mai Król 2015, która jest teraz w trzeciej klasie i mega Ci się podoba w szkole. No to super, my Ci, kochana, życzymy powodzenia. Buziaki do Ciebie lecą. Pozdrawiamy kogoś o bardzo sympatycznej nazwie konta Majka Bajka 490, która nas uwielbia. Jest nam bardzo miło. Buziaki Ci, kochana, wysyłamy. Pozdrawiamy Ania Skrabuła. Buziaki lecą do Leny Chocho 2222. Pozdrawiamy Olę Szyszkową. Teraz buziaki lecą do Nadii. Napisałaś, że chodzisz na konie i masz króliczka o imieniu Flapcia. Ale ładne imię dla króliczka, bardzo ładne. I ty, kochana, napisałaś z konta tu Nadia. No to buziaki lecą do ciebie. Pozdrawiamy Olę, myślnik XE8FD. I ty napisałaś, że jesteśmy najlepsze. Bardzo ci dziękujemy, love you. Buziaki wysyłamy do kogoś, kto napisał z konta FP My Sweet Dolls. Chodzisz do drugiej klasy. No to życzymy Ci powodzenia. Buziaki do Ciebie lecą. Pozdrawiamy Olę Szczech. Pozdrawiamy Agnieszkę Legenza. I ostatnie pozdrowionka polecam do Agnieszki Jankowskiej 3912, która napisała, że Oliwia jest piękna i mamy piękny kanał. I love you. Po prostu mamy najlepszych widzów na świecie i chyba zawsze będę to powtarzała. Tak nas wspieracie, słuchajcie, doradzacie nam w komentarzach, piszecie nam słowa wsparcia, naprawdę jesteście the best. I ja już kończę ten odcinek, życzę Wam miłego dnia. Pa, pa, całusy 102.